Łączy gestykulację, dynamiczne kroki, a nawet niekiedy akrobatykę. Choć wywodzi się z amerykańskiego Bronxu, także w Polsce ma wielu fanów. Do Łodzi zjechali dziś miłośnicy breakdance'u. Tancerze z całej Polski zmagali się na parkiecie, pokazywali swoją kreatywność, pomysłowość i przede wszystkim umiejętności.
Breakdance składa się z top rocku, czyli tańczymy na górze. To jest początek. Później trzeba jakoś zejść na dół, czyli na footwork.
Żeby dojść do perfekcji, potrzeba czasu, zapału i chęci. Breakdance przychodzi niekiedy niespodziewanie.
Pamiętasz swoje początki?
Pamiętam, pamiętam, przyszedłem jak kibic ubrany w dresach, jakiś tam miałem ortaliony takie z napisami hooligans i, i zacząłem tańczyć. Koledzy z mojej ekipy, z którymi tańczę, teraz zaczynali, mi pokazywali pierwsze kroki i tak, tak wyszło jakoś, no.
Podobno taniec jest jak narkotyk. Jak się już zacznie, nie można przestać.
It is something very special that you feel inside yourself, yourself, and it is, I can't describe, but it is what make me life.
To jest coś specjalnego, co czujesz w środku. Nie mogę tego określić, to pozwala mi żyć.
Dlaczego breakdance jest fajny?
Bo trzeba użyć swojej wyobraźni i kreatywności, żeby wykazać się na parkiecie.
Podczas zawodów Swift Styles można było zobaczyć zmagania trzydziestu dwóch formacji składających się z trzech tancerzy, a także solowe występy B-boys i girls, którzy zmierzyli się na parkiecie.